Dzień dobry, nazywam się Bartosz Łoboda i jestem radcą prawnym w Kancelarii Mentzen. Opowiem Państwu dzisiaj o kilku ciekawych zagadnieniach związanych z wnoszeniem wkładu niepieniężnego do spółek prawa handlowego, czyli o tak zwanym aporcie. Przede wszystkim odpowiem sobie na pytanie, czym jest aport, co może być przedmiotem takiego aportu, czyli wkładu niepieniężnego do spółki, jaka jest przewaga wnoszenia wkładu niepieniężnego w postaci przedsiębiorstwa nad poszczególnymi elementami tego przedsiębiorstwa do innej spółki, a także opowiem o kilku praktycznych kwestiach, które pojawiły się w toku procedowania postępowań aportowych. Zacznijmy od początku, czyli od tego, jakie mamy rodzaje wkładów do spółki i wyróżniamy przede wszystkim dwa takie rodzaje. To są wkłady pieniężne oraz niepieniężne. Pieniężne co do zasady nie budzą wątpliwości, bo chodzi o wkłady w postaci pieniądza. Natomiast pojawiają się pewne problemy bądź ciekawe zagadnienia właśnie związane z wkładem niepieniężnym. Ja akurat wyróżniam trzy rodzaje takiego wkładu i wymieniam w pierwszej kolejności prawa rzeczowe, prawa obligacyjne oraz prawa majątkowe. Do pierwszych, czyli do praw rzeczowych, powinniśmy zaliczyć na przykład wkłady w postaci samochodu. Może to być samochód osobowy służący zarządowi do podróżowania, do spotkań biznesowych. Może to być również większy pojazd, na przykład bus służący do transportu pracowników, na przykład na miejsce budowy, a także większe pojazdy jak samochód ciężarowy. Innym zagadnieniem, ale też w zakresie prawa rzeczowego, będzie wkład na przykład elementów stałych przedsiębiorstwa, jak na przykład jakichś urządzeń, linii produkcyjnych, ale także może być takim wkładem nieruchomość jako całość. Druga grupa, w jej ramach, czyli co do praw obligacyjnych, wymieniłbym przede wszystkim wierzytelności, bowiem wierzytelność przysługująca wspólnikowi wobec osoby trzeciej, innemu podmiotowi, może być wkładem do spółki. Następnie spółka oczywiście może sobie taką wierzytelność dochodzić, czy to sądownie, czy to w inny sposób, w zależności od tego, jak wygląda rodzaj danej wierzytelności i na jakim etapie on jest. Natomiast to już jest kwestia problemu tak naprawdę spółki. Kwestią problematyczną też przy wnoszeniu takiego rodzaju wkładu jest wycena takiej wierzytelności. No ten obowiązek akurat będzie spoczywał w większości na wspólnikach. Oni powinni dokonać takiej właściwej oceny, jaką wartość ma wnoszona wierzytelność. I do trzeciej grupy natomiast, czyli tych praw majątkowych, zaliczyłbym patenty, zaliczyłbym prawa ochronne na znak towarowy, majątkowe prawa autorskie. Są to elementy dosyć istotne, często spotykane w obrocie gospodarczym i one również mogą być wkładem niepieniężnym do spółki, czyli aportem. Cały czas mówimy o aportach. Natomiast wymienię jako odrębną, trzecią, czy w sumie, no to może nie jako grupę, ale kolejny rodzaj aportu, czyli możemy wnieść do spółki całe przedsiębiorstwo lub jego zorganizowaną część.
I teraz jak byśmy rozumieli takie przedsiębiorstwo? Jest to zorganizowany zespół składników materialnych i niematerialnych, które służą do prowadzenia działalności gospodarczej. Mówimy o całej firmie. Natomiast możemy też powiedzieć o ZCP, czyli tej zorganizowanej części przedsiębiorstwa i ona jest wyodrębnieniem z całości składniku elementów właśnie materialnych i niematerialnych, mogąca samodzielnie prowadzić działalność odrębną gospodarczą. Idealnym przykładem będzie tutaj firma produkcyjno-handlowa, gdzie możemy wyodrębnić elementy produkcyjne od handlowych firmy i one samodzielnie mogą stanowić inne przedsiębiorstwa, a jednocześnie są ZCP-em tej firmy, czyli są wyodrębnione finansowo i organizacyjnie od funkcjonującej już firmy przedsiębiorstwa. Taki ZCP może być samodzielnym wkładem do spółki prawa handlowego. I teraz, jeżeli dokonujemy takiego aportu, powinniśmy zastanowić się nad tym, do jakiej spółki taki aport zamierzamy wnieść. Bowiem inaczej dokonujemy aportu w przypadku spółek osobowych, a inaczej w przypadku spółek kapitałowych. W obu przypadkach, coś co je łączy, wkład polega na zmianie umowy spółki. Natomiast inaczej jest liczony podatek, bo generalnie o to w tym wszystkim chodzi. Wkład całego przedsiębiorstwa i ZCP-a do spółki jest inaczej opodatkowany niż wkład poszczególnych elementów. Jeżeli wnosimy poszczególne elementy do spółki, to mamy tak naprawdę do czynienia z podatkiem VAT. Podatek VAT, jak dobrze wiemy, ma różne stawki. Możemy zastosować 23% stawkę, 8, 5 bądź 0. Ta ostatnia jest najrzadziej spotykana w przyrodzie, natomiast w większości przypadków jednak zastosowanie ma ta najwyższa stawka 23%. I taki podatek należałoby zapłacić od samej czynności dokonania aportu. On wartości tak naprawdę składnika, którego wnosimy. Natomiast artykuł 6 ustawy o VAT wyłącza nam z tej ustawy przedsiębiorstwo i zorganizowaną część przedsiębiorstwa. W związku z tym przedsiębiorstwo i ZCP nie podlegają pod VAT. Co w związku z tym? Jeżeli coś nie podlega pod jedną ustawę, to duże prawdopodobieństwo jest takie, że będzie podlegało pod inną. I tak też jest w tym przypadku. Wkład przedsiębiorstwa podlega pod ustawę o podatku od czynności cywilnoprawnych. I w tym wypadku właśnie stawka podatku jest też niższa, ponieważ wynosi tylko i wyłącznie 0,5%, a nie tak jak jest w przypadku VAT-u, są te procenty zdecydowanie wyższe.
I to jest istotna kwestia, czy jesteśmy w stanie zweryfikować nasze przedsiębiorstwo i czy jesteśmy w stanie wnieść zorganizowaną część przedsiębiorstwa, a nie tylko jakiś poszczególny element, gdyż będzie to dla nas korzystniejsze podatkowo, jeżeli zorganizujemy sobie taki ZCP. I czy jesteśmy w stanie samodzielnie ocenić, co jest tym ZCP-em, a co nim nie jest. Generalnie biorąc pod uwagę kwestię doświadczenia życiowego, kwestię analizy prawnej i podatkowej, a także doświadczenia, z dużą dozą prawdopodobieństwa jesteśmy w stanie to wskazać. Ale czy poniesiemy za to odpowiedzialność? No, podatnik poniesie za to odpowiedzialność przy tej ocenie. Dlaczego? Bowiem organ podatkowy później może podważyć taką kwestię, czy to jest zorganizowana część przedsiębiorstwa, czy nie jest. Będzie się to właśnie związało z tym, że jeżeli organ podatkowy zweryfikuje, że nie jest to ZCP, no to będzie chciał pobrać podatek VAT od poszczególnych elementów wnoszonych do spółki. W związku z tym warto przed samą decyzją o podjęciu tego aportu, czy podjęciem konkretnych czynności zmierzających już do dokonania aportu, złożyć wniosek o wydanie indywidualnej interpretacji podatkowej, aby uzyskać opinię dyrektora KIS, który nam stwierdzi, że tak, drogi podatniku, to co chcesz zrobić i to co chcesz wnieść jest ZCP-em. W związku z tym my już bezpiecznie możemy przeprowadzić tę czynność bez narażania się na to, że zapłacimy podatek inny niż ten, który planujemy zapłacić. Inną kwestią, też istotną w ramach czynności aportowych, jest to, do jakiej spółki właśnie wnosimy ten aport. Przy spółkach kapitałowych, może mówiąc ten, mam na myśli wnoszenie przedsiębiorstwa lub zorganizowanej części, bo na tym się tak naprawdę teraz skupimy. Ustawa o podatku od czynności cywilnoprawnych wskazuje nam, że podstawą do opodatkowania w przypadku wnoszenia wkładu do spółek kapitałowych jest podwyższenie wysokości kapitału zakładowego. I tutaj mamy pewien element możliwości do zastosowania. Bowiem wnosząc wkład w postaci przedsiębiorstwa o wartości 1 000 000 złotych, a w spółce mamy kapitał zakładowy na poziomie 5000 złotych, to wnosząc ten wkład podnosimy kapitał zakładowy, natomiast przepisy nie mówią nam, o ile ten kapitał musimy podnieść. W związku z tym podnosimy go na przykład o 100 tysięcy. W związku z tym nasz kapitał po aporcie będzie wynosił 105 tysięcy, a 900 tysięcy, czyli pozostałą wartość tego przedsiębiorstwa wniesiemy na kapitał zapasowy. W konsekwencji zapłacimy podatek tylko od tych 100 tysięcy, a nie od 900 tysięcy. Bo o tym akurat nam ustawa o PZC nic nie mówi i nie musimy tego podatku płacić. Odmiennie właśnie wygląda sytuacja w przypadku spółek osobowych, bowiem tam podstawą opodatkowania jest wartość tak naprawdę wkładu wniesionego do spółki.
Jest kilka ograniczeń, które możemy zastosować, korzystnych dla nas i które zmniejszą nam ten podatek. Natomiast co do zasady opodatkowana jest wartość wkładu. W związku z tym należałoby się nastawić, że jeżeli wnosimy wartość przedsiębiorstwa o wartości 1 000 000 złotych, to od tej kwoty będzie pobrany podatek. Inne zagadnienie, które tak naprawdę jest konsekwencją wszystkich poprzednich i tak się gdzieś tam w ramach tego nagrania przesuwamy, jest też sposób wyceny tego przedsiębiorstwa, bo jest to również istotne zagadnienie. Tak naprawdę z doświadczenia i wszyscy, którzy zajmują się czynnościami aportowymi, tak to robią, że wyceniamy te aporty na dwa sposoby. Jest to albo wartość rynkowa, albo wartość księgowa przedsiębiorstwa. Natomiast podatnik zadał pytanie dyrektorowi KIS, a on wydał interpretację podatkową 21 lipca tego roku, stwierdzającą, że wartość wkładu do spółki powinni tak naprawdę ocenić wspólnicy. Dlaczego? Bowiem ustawa o PZC nie daje nam narzędzi, ani instrumentów, ani wskazuje, jak to zrobić, jak policzyć, w jaki sposób policzyć ten podatek na potrzeby wnoszenia właśnie przedsiębiorstwa lub ZCP do spółki w formie aportu. Skoro nie mamy takich instrumentów ani wskazówek, to tak naprawdę podlega to ocenie wspólników. I czy ja bym stosował jak gdyby tą interpretację na szeroką skalę? Otóż na ten moment jeszcze nie, bowiem jest to dobre rozwiązanie, możemy mieć to z tyłu głowy, dokonując aportów, natomiast jest to jedna jaskółka, która wiosny nie czyni. Musimy poczekać, aż interpretacje staną się, wyjdzie ich po prostu więcej, staną się one bardziej powszechne i rzeczywiście będziemy mogli stwierdzić, że jest to stałe stanowisko organów podatkowych. Na ten moment jest to wszystko, co chciałem Państwu przekazać w ramach tego nagrania. Jeżeli macie Państwo dodatkowe pytania bądź wątpliwości związane z planowanym aportem, bądź zastanawiacie się, czy w ogóle do takiego aportu dopuścić w przypadku swojej sytuacji i sytuacji swojej firmy, zapraszam do kontaktu. Mail bezpośrednio do mnie będzie w komentarzu do tego filmu. Pozdrawiam.